O dwa piętnaście nad ranem pięciomilowy metalowy wąż, ponad trzysta pojazdów przewożących wystarczającą ilość amunicji dla dziesięć zero żołnierzy, wtoczył się na most, myśląc, że jest nietykalny. Nie było. W mniej niż pięć minut ten konwój, karta przetargowa Moskwy. Rozmowy w Waszyngtonie zostały wymazane. Nie za pomocą pocisków manewrujących ani bombowców, ale za pomocą sześciuset autonomicznych dronów, wabików i pojedynczego pakiet danych o długości milisekundy. O godzinie dwa piętnaście nad rzeką Nipro rosyjski oficer sztabowy ma czas swojego życia. On i jego towarzysze naprawdę wierzą w swój pięciomilowy konwój. Metalowy wąż o długości ponad trzysta, pojazdy przewożące wystarczającą ilość amunicji dla dziesięć zero. Wojska są niezwyciężone. To krwawa karta przetargowa Moskwy na rozmowy pokojowe zaplanowane w Waszyngtonie. Pokaz siły mający na celu wymuszenie zawarcia umowy spośród Zalińskiego i Trumpa. Na papierze ten konwój to forteca na kołach. Jest pełen mobilnych Panzer S jeden, systemy obrony powietrznej. Tworząc wysoko nad sobą bańkę ochronną, radar Nebo M przeszukuje niebo. System wart wiele milionów dolarów, który ich myślenie jest w stanie śledzić wszystko, co lata. Uważają się za nietykalnych. Są w fatalnym błędzie, ponieważ podczas gdy ich drogie radary skanują niebo, są ślepi na to, co się dzieje pod ich nosami. Przyciśnięte bezgłośnie do zimne stalowe dźwigary mostu. Rój dronów śpi przebrany za zardzewiały sprzęt konserwacyjny. Są to drony F P V firmy Kajak Reboth. Kosztują sześćset dolarów za sztukę. I przez ostatnie siedemdziesiąt dwa godzin czekania Rosjanie przyjęli jedno katastrofalne założenie. Każdy atak dronów nastąpi z nieba kierowany sygnałem radiowym. Mogłyby zagłuszyć. Ale te drony działają na innym poziomie autonomii. Czekają na pojedynczy, mocno zaszyfrowany pakiet danych. Cyfrowe przebudzenie. Gdy ten sygnał dotrze, przejmuje kontrolę ich pokładowa sztuczna inteligencja. Nie potrzebują G P S-u, nie potrzebują pilota. Nawigują za pomocą własna struktura mostu jako mapa stająca się inteligentna. Torpedy kierowane. Stawka jest brutalnie prosta. Jeśli ten konwój przekroczy granicę dziesięć zero rosyjskich żołnierzy otrzyma zaopatrzenie, a Moskwa zyskuje przewagę w negocjacjach. Jeśli nie, południowy front Rosji ruszy, brak amunicji w ciągu siedemdziesiąt dwa godzin, a jego wpływy dyplomatyczne znikają. Teraz ostatni element pułapki zatrzaskuje się na swoim miejscu. Dokładnie tak, jak przewidziała ukraińska sztuczna inteligencja. Konwój zaczyna zwalniać w połowie drogi. Przyczyna nie jest taktyczna, jest żałosna. Znane z taniości opony w Rosji, nie mogąc poradzić sobie z długą podróżą, zaczynają zawodzić, powodując zwężenie w samej strefie rażenia. Mile stąd, w ukrytym stanowisku dowodzenia, ukraiński operator obserwuje konwój. Powolny jak ślimak. Cel jest idealnie umiejscowiony. Bierze oddech i naciśnie jeden klawisz. Pojedynczy pakiet danych o długości milisekundy zostaje wysłany przez powietrze. Pod mostem zapala się dwanaście zestawów matowych zielonych kontrolek.
Pułapka została zastawiona. Przynęta została chwycina, a duchy zaczęły się budzić. O godzinie trzy czterysta sześćdziesiąt pięć jednocześnie rozłącza się dwanaście zacisków elektromagnetycznych. Kajak. Drony doświadczają swobodnego spadku trwającego jeden sekundę, zanim ich bezszczotkowe silniki zaczną działać. Platformy stabilizujące o długości zaledwie trzy stóp nad powierzchnią rzeki. Wysoka częstotliwość wina ich śmigieł jest całkowicie zagłuszany przez niski pomruk konwoju o masie osiemdziesiąt zero ton, znajdującego się bezpośrednio nad naszymi głowami. Na moście batalion wiodący operator radiowy składa zaplanowany raport. Osiągnięto checkpoint Charlie. Konwój przebył pięćdziesiąt procent celu. Wszystkie systemy działają prawidłowo. Nie wykryto żadnych zagrożeń. Pod nim dwanaście dronów już uformowane w trzy odrębne, zaprogramowane komórki atakujące. Przytulają się do wody, wykorzystując masywny mostek, betonowe pylony jako osłona przed wszelkimi potencjalne skanowanie wizualne lub radarowe z brzegów rzeki. Ich trasa lotu nie jest prostą linią. Pokładowa sztuczna inteligencja wykorzystuje technologię LiDAR do aktywnego mapowania podbudowy mostu, w czasie rzeczywistym dokonując setek mikrokorekt na sekundę, aby poruszać się po labiryncie stalowych dźwigarów i betonowych podpór. Protokoły celowania są ustalone. Główne cele wyznacza komórka pierwsza, szósta dronów. Ciężarówki z amunicją zgromadziły się w newralgicznym punkcie konwoju. Cela. Dwa cztery drony przydzielone są do nieopancerzonego tankowca. Cela. Trzy dwa drony przeprowadzą atak dekapitacyjny na pojazdy dowodzenia i kontroli. Operacja znajduje się w najbardziej krytycznej i delikatnej fazie. Technologia działa bez zarzutu, a plan przebiega dokładnie tak, jak zaplanowano. Cała misja opiera się teraz na jednej nieprzewidywalnej zmiennej – czynniku ludzkim. Wystarczy, że jakiś rosyjski żołnierz, znudzony czterogodzinną wachtą, zerknąłby przez most w nieodpowiednim momencie. O trzy czterdzieści siedem rano drony znajdowały się zaledwie dziewięćset jardów od wyznaczonych punktów startowych. Plan jest bezbłędny, wykonanie perfekcyjne. Pozostają całkowicie niewidoczni dla ogromnego radaru Nebo M, przeszukującego niebo wiele kilometrów nad nimi. Ale na mostku w ciasnym wozie dowódczym Panthers jeden młodszy porucznik zauważa coś nie tak. To nie jest stały kontakt na jego ekranie. To szum elektroniczny, migotanie. Rodzaj cyfrowych zakłóceń, które ignorujesz w dziewięćdziesiąt dziewięć przypadkach na sto. Ufając swojej intuicji, a nie nudzie kapitana, podejmuje decyzję, która zmieni wszystko. Omija pasywne czujniki i przełącza radar namierzający w tryb aktywnego impulsu, zalewając obszar pod mostem skupioną wiązką energii.
Na ułamek sekundy jego ekran rozświetla się jak choinka. Ma idealne namierzenie celu. Nie pyta o pozwolenie. Nie czeka na potwierdzenie. Naciska spust. Pocisk pięćdziesiąt siedem E. sześć sprzęt o wysokiej wartości, sto pięćdziesiąt zero dolarów z rykiem spada z szyn. dziewięć metrów pod mostem uderza w ukraińską przynętę wartą pięćdziesiąt dolarów, która została po cichu aktywowana chwilę wcześniej, niszcząc ją w spektakularnej i całkowicie bezużytecznej eksplozji. Eksplozja, choć bezużyteczna, ma jeden istotny skutek – uruchamia alarm. Nagle cała sieć radiowa konwoju ożywa, rozbrzmiewając przerażonymi okrzykami. Kontakt, kontakt, eksplozja. Na konsolach migają czerwone światła. Kierowcy ciężarówek gwałtownie hamują, zamieniając uporządkowany konwój w chaotyczny korek uliczny w samym środku strefy śmierci. Żołnierze pokładowi są teraz całkowicie rozbudzeni i muzyka przerażeni. Element zaskoczenia znika. Duchy nie są już duchami. Ukraińcy przelali pierwszą krew, ale robiąc to obudzili tylko wściekłego, zdezorientowanego niedźwiedzia. Jak więc zaatakować cel, który wie, że nadchodzisz? O godzinie trzy cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt na ekranie porucznik jest przez około trzy sekundy bohaterem. Nagle pojedynczy czysty kontakt, który miał przed chwilą, znika. Jego ekran staje się chaotycznym bałaganem z widmowych sygnałów i odbić od zbrojenia mostu we wzburzonej wodzie poniżej. Próbuje namierzyć drugi raz, ale celuje w widmo. To nie jest panika przy sterach. To sztuczna inteligencja, realizująca swój protokół kontrprotokół z cyfrową precyzją. Pozostałych jedenaście dronów natychmiast zmienia profil lotu. Wykonują klasyczny manewr wiązki, obracając się, aby lecieć pod kątem dziewięćdziesiąt stopni do anteny radarowej Pansiera. Aby zrozumieć, dlaczego to jest skuteczne, wyobraź sobie, że to działa jak policyjny radar. Mierzy prędkość na podstawie tego, jak szybko się do niego zbliżasz lub oddalasz. Jedź idealnie bokiem, a twoja prędkość radialna będzie bliska zeru. Komputer Pansier, zaprojektowany do filtrowania obiektów nieruchomych, uważa, że drony po prostu znikają. Stają się częścią strukturalnej plątaniny kabli mostu. Ale zniknięcie to dopiero połowa sukcesu. Dron znajdujący się najbliżej Ponera aktywuje pokładowy zakłócacz, emitując potężny impuls szumu w paśmie X. Efekt jest natychmiastowy. Ekran rosyjskiego porucznika zmienia się z zaśmieconego w czysty biały szum. To elektroniczny odpowiednik granatu hukowego w oczy.
W tym przypadku ukraińska sztuczna inteligencja zamienia niemal katastrofę w skalkulowaną korzyść. System obliczył już dziewięćdziesiąt siedem procent prawdopodobieństwo, że atak rakietowy spowoduje całkowite zatrzymanie konwoju dzięki danym wywiadowczym dotyczącym kiepskiego stanu opon rosyjskich ciężarówek. Podczas gdy Rosjanie są ślepi, zdezorientowani i tkwią w samostworzonym korku, drony nie rozpoczynają ataku. Zamiast tego wykorzystują cenne sekundy chaosu, aby wślizgnąć się z powrotem pod dźwigary, ponownie zajmując ukryte pozycje i czekając na idealny moment do ataku. Przetrwali pierwszy kontratak. Udowodnili, że są mądrzejsi od przeciwnika, ale też pokazali, co mają w ręku. Pokazali Rosjanom, że nie walczą z tandetnymi zabawkami. Walczą z technologicznym fantomem, a przyparty do muru upokorzony rosyjski oficer zamierza zrobić coś bardzo, bardzo desperackiego. O trzy czterdzieści osiem, trzydzieści rano, siedemdziesiąt mil stąd i na orbicie trzydzieści zero stóp, muzyka zupełnie inny rodzaj bestii otrzymuje alert. Berea pięćdziesiąt to rosyjskie oko na niebie. Jeśli Pansier jest ochroniarzem z latarką, to A pięćdziesiąt jest dyrektorem D S N bezpieczeństwa, który włącza reflektory stadionu. Jego potężny radar Szmelm nie zwraca uwagi na zakłócenia na ziemi ani manewry wiązki. Patrzy w dół i widzi wszystko. Dla jego czujników drobne ślady ciepła i kompozytowe korpusy drona wyróżniają się na tle zimnego betonu mostu niczym flary. Gra się zmieniła. Ekran porucznika, który przed chwilą był czystym, białym szumem, nagle się rozjaśnia. Pojawia się nowy symbol. Czysty, idealny obraz namierzania z góry przesyłany bezpośrednio z łącza danych A pięćdziesiąt. Fantom znów jest na jego celowniku. Jednocześnie ten sam strumień danych jest przesyłany do baterii rakiet dalekiego zasięgu S czterysta oddalonej o osiemdziesiąt kilometrów. Ich komputery nie wahają się. Mają zweryfikowany ślad celu z A pięćdziesiąt. Największe zagrożenie się materializuje. Na ekranie ukraińskiego operatora pojawia się ostrzeżenie o wystrzeleniu. Pocisk zaprojektowany do niszczenia myśliwców naddźwiękowych teraz poluje na drony warte sześćset dolarów. Sztuczna inteligencja dronów staje przed problemem, z którym nigdy nie miała się zmierzyć. Jego niewidzialność zniknęła. Jego zagłuszanie jest bezużyteczne w przypadku częstotliwości radarowej A pięćdziesiąt A D. Pocisk hipersoniczny jest oddalony o sekundy od uderzenia. Misja i operacja wywiadowcza, warta miliony dolarów, która za nią stoi, zależą teraz od decyzji podejmowanej w ułamku sekundy przez sztuczną inteligencję, która została zaszachowana.
O godzinie trzy czterdzieści dziewięć ostrzeżenie o wystrzeleniu S czterysta zmienia się w zegar śmierci odliczający od pięciu sekund. Rakieta zbliża się do celu z prędkością dwanaście kilometrów na godzinę. Na ekranach operatorów A pięćdziesiąt rozpoczyna się świętowanie potwierdzonego zestrzelenia. Sztuczna inteligencja drona nie próbuje uciec przed pociskiem. To byłoby bezsensowne przedsięwzięcie. Nie da się uciec przed prawami fizyki. Zamiast tego dron wykonuje protokół Omega siedem, czyli wstępnie wczytany plan awaryjny na najgorszy scenariusz. Mały właz na spodzie drona otwiera się z trzaskiem. Cienka trzydziestometrowa sto stóp światłowodowa linka holownicza rozwija się w niecałą sekundę. Na końcu tej linki znajduje się urządzenie wielkości puszki po piwie. To wabik holowniczy A L pięćdziesiąt. To nie jest zwykła flara, ale pięćdziesiąt aktywnie pobiera próbkę energii radarowej drona S czterysta Seeker i wysyła w odpowiedzi idealnie wzmocnione echo. Generuje sygnaturę radarową sto razy większą i atrakcyjniejszą niż sam dron. Dla nowego S czterysta Seekera to tak jakby ktoś kazał mu zaatakować najmniejszego gracza, a nagle zobaczył ważącego trzysta funtów linebackera stojącego bezbronnego. czterysta Seeker natychmiast zmienia cele. Gwałtownie zmienia kurs, ścigając bardziej soczystą elektroniczną przynętę. Trzy sekundy później nad rzeką Nipro eksploduje rakieta o wartości trzy milionów dolarów, niszcząc wabik, który kosztował mniej niż używany samochód. Na ekranie radaru A pięćdziesiąt operatorzy z niedowierzaniem obserwują, jak ich ostateczna broń zostaje zniszczona przez żyłkę wędkarską z przymocowanym radiem. Jednak przetrwanie to za mało. Ukraińcy zamienili teraz starcie w okazję. Eksplozja S czterysta na dużej wysokości nie była po prostu porażką. To był sygnał radiolatarni umieszczony wysoko w powietrzu, który dał sygnał wszystkim innym rosyjskim jednostkom obrony powietrznej w promieniu osiemdziesiąt kilometrów, by spojrzały w górę. Podczas gdy wszystkie rosyjskie oczy zwrócone są na niknącą kulę ognia, o trzy czterdzieści dziewięć, piętnaście rano rozkaz, który pojawia się na ekranie ukraińskiego operatora, to nie zdanie. To pojedynczy pakiet danych. Wykonaj. jedenaście dronów przestaje się chować, wystrzeliwują w górę spod rynien, a silniki elektryczne pracują na najwyższych obrotach. To już nie jest podejście stealth. To natarcie na czas. Drony nie celują w ciężarówki, celują w beton. Ich wewnętrzne systemy nawigacyjne, odporne na zakłócenia, namierzają współrzędne z marginesem błędu trzy F F T. Pierwszy dron uderza w główną belkę nośną mostu, dokładnie pod wozem z amunicją.
Jego głowica kumulacyjna przebija się przez sześćdziesiąt centymetrów zbrojonego betonu z szybkością nankąd. Jeden po drugim. Pozostałe dziesięć dronów podąża za nimi, uderzając w wyznaczone punkty wzdłuż grzbietu mostu z zimną matematyczną precyzją. Całe skoordynowane uderzenie zajmuje mniej niż jeden przecinek trzy sekundy. I tutaj ujawnia się prawdziwy cel operacji. Zapalniki głowic bojowych drona są opóźnione o dokładnie jeden przecinek jeden sekundy. Dlaczego? Ponieważ drony nigdy nie miały być bronią główną. Były jedynie czynnikiem wyzwalającym. Celem nie było jedynie wybicie dziury w mostku. Chodziło o stworzenie nieuniknionej komory ciśnieniowej pod pokładem. Przestrzeń między rzeką a mostem staje się przestrzenią retencyjną. Detonacje ładunków kumulacyjnych w tej ograniczonej pionowej przestrzeni odbijają się od wody. Fala ciśnienia nie ma dokąd uciec. Woda i beton wzmacniają ją, tworząc skonsolidowaną falę uderzeniową o natężeniu pięć tysięcy psi. Ta wzmocniona fala uderzeniowa nie tylko wypycha most, ale go niszczy. Olbrzymie betonowe kolumny wsporcze, zaprojektowane tak, aby wytrzymywały obciążenia pionowe, wytrzymują niewyobrażalną siłę poziomą. Pręty zbrojeniowe i beton ulegają rozpadowi. Kolumny łamią się jak suche gałązki. Nawierzchnia drogi pęka i zaczyna się zapadać. Pierwsza ciężarówka z amunicją wjeżdża w sam środek eksplozji. Każda z nich przewozi ładunek o wadze odpowiadającej setkom funtów materiałów wybuchowych. Reakcja łańcuchowa rozrywa konwój ciężarówek z amunicją. W ciągu kilku sekund centrum konwoju zmienia się w półmilową przepaść pełną ognia i poskręcanego metalu tam, gdzie kiedyś stał most. Serce konwoju znika, zastąpione przez zagładę. Na mapie strategicznej efekt jest natychmiastowy. Linia zaopatrzeniowa frontu południowego została przerwana. dziesięć zero żołnierzy utknęło. Brakuje im zaopatrzenia. Zapasów amunicji i paliwa wystarczy na mniej niż siedemdziesiąt dwie godziny. Potężny atut przetargowy Rosji w rozmowach pokojowych w Waszyngtonie został zmieciony z powierzchni ziemi w niecałe pięć minut. Koszty jego osiągnięcia to mniej niż dziesięć zero dolarów za autonomiczne drony, garść tanich wabików, pakiet danych o długości milisekundy i precyzyjna decyzja człowieka. Z punktu widzenia pola bitwy ta asymetryczna wymiana przyniosła strategiczne rezultaty.